O, a co to? Chelsea jest na sprzedaż? To zaraz zobaczę, ile mam na koncie. Dobra, to w przyszłym miesiącu. A teraz sobie jakąś bułkę kupię. Albo dwie. Ten pan na zdjęciu, Roman Abramowicz, po prawie 20 latach sprzedaje swój klub, ukochaną Chelsea. Prawie 20 lat, to szmat czasu. Kto pamięta pierwsze Abramowiczowe okienko transferowe w Londynie, co? Wtedy do drużyny dołączyło aż 13 nowych piłkarzy. Jurgen Macho, Marco Ambrosio, Glenn Johnson, Jeremy, Wayne Bridge, Damien Duff, Joe Cole, Juan Sebastian Veron, Adrian Mutu, Alexis Martin, Hernan Crespo, Neil Sullivan i Claude Makelele. Co to były za czasy? Piękny 2003 rok. Roman poszedł wtedy na zakupy z walizką pełną kasy. Ale dzisiaj nie o tym, nie, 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 nie o transferach, a o tych, którzy już wkrótce mogą zastąpić Abramowicza w roli właściciela klubu. Według informacji Guardiana kupnem The Blues zainteresowanych jest nawet 200 różnych podmiotów. Oczywiście ja dzisiaj nie wymienię wam tu wszystkich 200, no bez przesady. Skupmy się na tych, o których jest najgłośniej. Tych, których media kreują na faworytów w walce o Chelsea. No to kogo mamy na tej liście? Saudyjska grupa medialna. To na pewno jest poważny gracz. Według brytyjskich mediów Saudyjczycy złożyli ofertę za Chelsea, która opiewa na 2,7 miliarda funtów. Prawda, że nieźle? Na czele tej grupy stoi wielki fan The Blues, Mohamed Al-Khereji. Saudyjski biznesmen jest mocno zżyty z Londynem, ponieważ to w tym mieście studiował i stawiał pierwsze kroki w świecie poważnego biznesu. Dziś stoi na czele potężnej grupy medialnej, a do tego jest właścicielem firmy, którą stworzył jego ojciec. Firma jest odpowiedzialna za chociażby wybudowanie nowoczesnego stadionu, na którym występuje na co dzień drużyna Al Nassr. Według brytyjskich mediów dużym plusem tej kandydatury jest fakt, że grupa, za którą stoi Al-Khereji, nie ma bezpośrednich powiązań z saudyjską rodziną królewską i tamtejszym rządem. Więc to miałoby odróżniać potencjalnych nowych właścicieli Chelsea od tych, którzy rządzą w Newcastle, Manchesterze City czy PSG. Według The Sun Al-Khereji ma już bardzo poważne plany dotyczące przyszłości The Blues. Chciałby przedłużyć kontrakty z Azpilicuetą oraz Rudigerem. Za 1,5 miliarda funtów dokonać efektownej renowacji Stamford Bridge. Jeszcze więcej pieniędzy wpompować w system szkolenia młodzieży. Dofinansować również żeńską drużynę The Blues, a przy okazji wykorzystać swoje rozległe kontakty i sprowadzić do Londynu potężnych sponsorów. Brzmi nieźle, prawda? Kibice Chelsea na pewno by nie narzekali. Szwajcarsko-amerykańskie konsorcjum.
Na jego czele stoi szwajcarski miliarder Hansjörg Wyss. Duża część jego majątku pochodzi ze sprzedaży firmy Synthes, która produkowała urządzenia medyczne. Wyss to filantrop, posiada fundacje charytatywne, a w 2018 roku na łamach New York Timesa obiecał, że przez następną dekadę przekaże $1 miliard na działania ochronne na całym świecie. Zdecydowanie nie robię tego sam. Jeśli kupię Chelsea, to zrobię to z konsorcjum składającym się z 6 lub 7 inwestorów. Szczerze wyznał. Kim są więc inni inwestorzy? W mediach pojawiły się dwa nazwiska. Wyssa mają wspierać Todd Boehly oraz Jonathan Goldstein. Boehly to oczywiście miliarder, wiadomo, który prowadzi mnóstwo różnych biznesów. Na przykład jest współwłaścicielem Dodgersów i Lakersów. Goldstein to jego bliski współpracownik i co ciekawe kibic Tottenhamu. Według informacji dziennikarza Nicoli Infeldego panowie wyłożyli na stół 2,5 miliarda funtów. Kibic Kogutów jednym z właścicieli Chelsea? No, to wcale nie jest taki niemożliwy scenariusz. Rodzina Ricketts oraz Ken Griffin. Znowu Amerykanie i znowu mamy do czynienia z wielkim połączeniem sił oraz milionów. Właściciele Chicago Cubs, rodzina Ricketts, na której czele stoi Tom Ricketts, też poluje na Chelsea. A pomaga im druga najbogatsza osoba w stanie Illinois i 45. najbogatszy Amerykanin, czyli Ken Griffin. Rickettsowie od lat marzyli o tym, żeby poszerzyć swoje sportowe portfolio o drużynę piłkarską. Kilka lat temu należeli do grupy udziałowców w Derby County. Głośno mówiło się też o tym, że mocno interesowali się kupnem Milanu. Jak wiemy, nic jednak z tego nie wyszło. Teraz na ich celowniku znalazła się Chelsea. Jako ich wielki plus wymienia się to, czego dokonali w Chicago Cubs. Stworzyli silną drużynę, która odniosła sukcesy, a do tego dokonali renowacji stadionu Wrigley Field, na którym grają Cubsi. Tylko czy zarządzanie amerykańską drużyną baseballa to to samo, co zarządzanie angielskim klubem piłki nożnej? Chyba nie do końca. Mają przewagę nad resztą chcących kupić Chelsea, ponieważ bank odpowiadający za sprzedaż klubu Abramowicza blisko współpracuje właśnie z Rickettsami. Czy to oznacza, że Chelsea trafi w ich ręce? Zobaczymy. Na razie wiadomo tyle, że razem z Griffinem mieli położyć na stole ponad 3 miliardy dolarów. Czy to wystarczy? Nick Candy. Londyński deweloper jest wielkim kibicem Chelsea. Od czwartego roku życia kibicuję Chelsea. Mój tata był proszony o grę dla Chelsea. Kocham Chelsea. Nie mam nic przeciwko, jeśli to nie ja kupię ten klub, ale mam nadzieję, że trafi on w dobre ręce. Na 100% kibice powinni być uwzględnieni przy kierowaniu klubem, zarówno na poziomie zarządu, jak i poziomie ekonomicznym. Mówi otwarcie Candy. Do tego dodaje, że Stamford Bridge musi zostać przebudowane i odświeżone, tak jak na XXI wiek przystało.
Deweloper chce, podobnie jak Wiz, stworzyć konsorcjum, w którym miałby się znaleźć m.in. były prezes Liverpoolu Sir Martin Broughton. Kendiego otwarcie poparł były piłkarz i trener Chelsea Gianluca Vialli. Włoch twierdzi, że to najlepsza opcja dla kibiców The Blues, bo Kendi to człowiek, który chce uczynić Chelsea jeszcze lepszym klubem. Niektórych kibiców już pewnie kupił, ale Chelsea jeszcze nie. To kto tam jeszcze został? No jest kilka nazwisk. Jeden z najbogatszych Brytyjczyków, Jim Ratcliffe, do którego Ineos Football Group należą kluby piłkarskie z Nicei i Lozanny. Tilman Fertitta, który jest właścicielem Houston Rockets, a jego majątek Forbes wycenia na niecałe 5 miliardów funtów. Woody Johnson, nic wam to nie mówi? A firmę Johnson & Johnson kojarzycie? No jasne, że tak. To jest właśnie jego firma. Woody jest właścicielem New York Jets, a przy okazji kumplem Donalda Trumpa. Nie wiem, czy to by się spodobało w Londynie. Josh Harris, następny amerykański miliarder, który jest właścicielem Philadelphia 76ers i ma udziały w Crystal Palace. Musiałby się jednak ich pozbyć, gdyby został właścicielem Chelsea. Właściciel Sacramento Kings Vivek Ranadive też chciałby mieć klub w Londynie, wiadomo. Podobnie zresztą jak turecki miliarder Muhsin Bayrak, który stwierdził, że ma 90% szans na pomyślne sfinalizowanie całej transakcji. Odważne słowa, szczególnie gdy wkoło tylu bogatych chętnych. Są tutaj kibice, którzy pamiętają Tal Ben-Haima? Izraelski obrońca, który przez kilka lat grał w różnych klubach Premier League, między innymi też Chelsea. To właśnie on też chce kupić The Blues. To znaczy nie on, tylko tajemniczy biznesmen z Zatoki Perskiej, którego Ben-Haim ma reprezentować. Podobno ich oferta ma opiewać na 2 miliardy funtów plus obietnica zainwestowania kolejnych 500 milionów w przyszłości. No i na koniec zostawiłem Conora McGregora, kibica Manchesteru United, który znany jest z tego, że lubi robić wokół siebie dużo szumu. Conor wrzucił na Twittera screena z rozmowy, gdzie padł tekst, żeby kupić Chelsea. Coś mi się jednak wydaje, że w tej walce jest kilku gości z portfelami wagi ciężkiej, przy których nawet taki kozak jak McGregor jednak wymięka. No to kto zostanie nowym właścicielem Chelsea? Nie wiem, ale wiem, co powinien zrobić, żeby przekonać do siebie kibiców. Gary Neville też wie. Zresztą posłuchajcie. Klub znajdzie się w rękach kolejnych bogatych ludzi. Chelsea przetrwa i będzie mieć drużynę w Premier League. Pojawią się gigantyczne inwestycje, bo to właśnie się dzieje, gdy do klubu przychodzi nowy właściciel miliarder. Pierwszą rzeczą, którą będzie musiał zrobić, to przekonanie do siebie kibiców. Jedynym sposobem na to jest zainwestowanie w drużynę, zatrzymanie Tuchela i piłkarzy, których już się ma. Trzeba będzie sprowadzić nowych piłkarzy, którzy odcisną swoje piętno na drużynie i przez to pokażą, że budujemy nową Chelsea. Chelsea bez Romana Abramowicza.
Neville ma rację, tak to pewnie się skończy. To mogą być ciekawe miesiące dla kibiców The Blues, a okienko transferowe może być wyjątkowo gorące w Londynie. No chyba że nowym właścicielem Chelsea zostanie Wana Lee. W każdym razie będzie o czym filmy nagrywać. Trzymajcie się tam, życzę udanego tygodnia i miliardów na koncie. Wszystkim. Pa!